Gdzie toaleta w do... w tym? W sypialni. Witam was, jestem Ple ague, a to jest pierwszy odcinek Let's Play Spellforce. Czy Spellforce jak zwał, tak zwał. No, bawimy się w yy, wojownika maga, czyli będę maksował ciężkie uzbrojenie i plus magię żywiołów. Na początku, żeby było mi łatwiej, bierzemy sobie obuchową i startujemy. Gram...
In the days when the world was young, a dragon reigned over the skies, a dragon white as winter itself.
Tak, będę cicho.
The elves called him Aryn the Frostweaver, because the world froze to ice under the mighty flap of his wings. No army in the world could defeat him. Only the song of an elf queen could warm his heart, and so he gave her folk the power of the ice. In return, she promised to remain in his cold shelter and sing for him for eternity. This pact lasted for a thousand years, until today.
Dobra, to ja widzimy. Królowa elfów śpie, yy, yy, Królowa elfów śpiewała dla yy, smok, yy, lodowego smoka, który yy, za to, że królowa dla niego śpiewała, yy, dał im magię lodu. I, i ten pakt trwał aż do tego dnia, w którym królowa nagle zniknęła. Dobra, wczytywanie jest trochę długie, więc zrobię cięcie. Okej. No i teraz zapraszam na krótkie. Taką kapslenkę.
At last! What is it? Welcome to Hero. Black-hearted forget. What do you want? We'll find that out soon. But not here. The rune subject meets you will. Command and I will obey. But obedient by their sorcery.
Okej, mm, jesteśmy mm, sługa, sługami run, że tak powiem. I, i naszym zadaniem jest y, strze, strzec um, krain przed mrocznymi stworami. Yy, no to mówię, że nie będę nagrywać normalnej kampanii, ponieważ nudzi mnie ta kampania i już przeszłem ją cztery razy i tą kampanię ani razu nie przeszłem, przeszłem ją dopiero do połowy. No tak mniej więcej będę wiedział, o co w tej grze chodzi. I pozabijamy sobie parę goblinków i otworzymy sobie skrzyneczkę. Co tu mamy? Żelazny strzelec, zły wybuchu lodu, pierwszy symbol, poszukiwaczy gwiazd, dowolną umiejętność technologiczną, inteligencja daje i skórzany portfel na poziom czwarty. Zobaczymy, co możemy. Możemy sobie założyć to, ale nie będę tego zakładał, bo mamy pałkę ćwiczebną dwa H, czyli takie bardziej ulepszoną pałkę ćwicze, ćwi, ćwiczebną. Ała, tak dostaniemy troszkę po papie. O ty. O fuck, to jest to, to jest piasek. Czekajcie. Tutaj zrobiłem jakieś godziny. Co to mamy? Pierścień z kamieniem krwi. Zabijakę. Ciężko zbroja, ciężka broń wybuchowa. Jest trochę gorszy od naszego. Tarcza run. Kusza strażnika. Gwiezdna moneta i szeroki topór. No. Tutaj mamy już zwie, zwierzoczłeki. Yy, Chyba sama nazwa mówi. Bije to. One nie są tak wymagającymi przeciwnikami. To jest dopiero poziom pierwszy. Czekajcie, jakie menu? No nie, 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 nie. Opcje. Niskie, jak są normalny poziom trudności. Nie powiem, że na trudniejszą przychodzi, bo ja wiem, jaka tak jest trudna. Więc na normalnym powinno to się przejść. Mm. Okej. Tutaj ma słabe wieżyczki. Takie są, no jak mówię, takie są wymagające przeciwnicy. Na początku, później coraz trudniej, później będziemy walczyć z orkami, mrocznymi elfami. Wszystko co, co nam się wyjdzie na drogę. Yy, co nam wyjdzie w ręce. Będziemy musieli ten, nie będę spoilerował. Odcinki będą średnio po trzydzieści minut. Nie chcę tak krótkich odcinków nagrywać. Okej, zwierzoczłeki już idą. Powitamy ich tutaj gradem.
Obrażeń. Czekajcie, mam sobie. Tak. Yy, okrzyk bojowy. Czyli jednostka lecząca czary maksymalnie dziesięć jednostek sojuszników przez krótki czas będą zadawać większe obrażenia bronią do walki wręcz. Jak to włączymy, to będziemy zadawać większe obrażenia, na przykład jak tutaj mamy Grim i Lena. Odyjam, zabij go. Nie mam prawa żyć. No, podejdź do niego. O! Dobra, go sobie. To tutaj mamy. Pora nam grzywy zwie, zwierzoludzi. To pójdziemy lasy, sprzedać ten. I do, dostaliśmy magię umysłów, defensywną. Już wam czytam. Wroga jednostka traci znaczną ilość many, czyli zabieramy, zabier, zabieramy im manę. Pancerz dwadzieścia pięć, nie jesteśmy tacy wykoksowani. Dopiero pierwszy poziom postaci. Dobra. Tak się bawi. No chodź tu mi się. Gdzie oni są? Gdzie wy jesteście? Tu jesteście. Na drugim poziomie, jak się nie mylę, dostajemy leczenie. Dobra. Tu już mamy. Okej, mamy poziom drugi. I możemy sobie uzbroić... Dobra, bawimy się w ten. Czekajcie. Zwiększymy sobie umiejętność wybuchową. A punkty cech mamy. To jeszcze sobie walnimy w mądrość. Bo będziemy się bawić w magię żywiołów. Yy, magia żywiołów jest potężna, bo przeszłem, przeszłem trzy razy grałem na magię żywiołów i teraz przeszłem na lekko zbrojnym. Ale nie, nie na tej kampanii. Ta kampania jest dosyć trudna, trudniejsza. Bardziej skomplikowane mapy są. Bardziej wymagające przeciwnicy. To jest jeden z dodatków do tej gry. Weźmiemy sobie szybko skrzynkę. Elfie odzienie plus zwykłe dwieście many. Pancerz. No to na trzecim poziomie sobie to weźmiemy, założymy. I tutaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć zakładek do rzeczy, czyli możemy tyle tego nosić, że wie, że już jesteśmy niedaleko obozu uchodźców, w którym no pogadamy i dostajemy kolejną misję, w którym musimy coś tam zrobić. Ale co to nie powiem. Przyciszę, wiecie co? Przyciszę. Chyba jest w następnym odcinku będzie to tutaj. O. O. Muzykę tak, a troszkę to podgłosimy. Okej.
Idziemy, tu ma Grima. Idziemy naszą postać śmieszną. Śmieszną. Tutaj mamy bieżący poziom twojego awatara i ilość doświadczenia potrzebna do awansu. No na razie mamy tyle, tyle. Dobra. Scenka jest. Cicho.
Now, here we can talk. Well, why am I here?
To help these people here like we do.
And liberate someone who's being held captive.
You may not remember us, but we fought together in the Convocation War. We were once friends. It's like the adventure.
And because we're lacking a couple of good fighters, we thought of you. Who can turn down old friends? And where else should I go? Speak. What is your plan? First of all, we need more support. We have to gather enough to form an effective fighting force.
For these, the servants of the Kunark heroes, not monsters. They once were two famous blue warriors.
Oh, Idar there is their leader. Talk to him, he'll surely give you a speech that will make believe done.
Dobra, zanim pogadamy z tym dziadkiem, to widzimy jest taka mm, wykrzyknik, to znaczy, że on coś ma do, ważnego do powiedzenia, ale za ten czas weźmiemy sobie tutaj wszystko i posprzedajemy sobie tę magię. Tutaj mamy to, dobra, posprzedajemy sobie to wszystko. No dobra, to sobie założymy to lepsze, tak, tak, dobra. Spoko. Zaktywujemy sobie to. Tam jest jeszcze jedna skrzynka. To sobie weźmiemy. Tutaj mamy... Ja. Cich to. To bagna słychać. Fajne. Fajny motyw. Że bagna słychać. Dobra.
A blue warrior. I'm afraid we can't offer you much comfort.
Pay that no mind. Grim says you are the leader of these people.
They occasionally listen to me. Since Grim showed up here, less and less. In the old days, we used to follow people like you. Warriors liberate.
Pytamy się, o co chodzi powstańcom, czy nie, wyjdę. Później się z nim, z nim poroz... O nie, jednak nie.
What are you following?
Chodzi powstańcom.
What is this resistance?
It's primarily made up of escaped slaves who have set themselves the goal of liberating others in order
Slaves of whom?
The Bureau of Cora was one of the hubs of the slave trade in Orgon. Orcs and trolls from the surrounding tribes often came here to find fresh slaves. Most of the people here were slaves, prisoners from the outer world who were abducted marauders. A drudge for the orcs, and an early death was the Fate waiting for us. After the Battle of the Arm, Dunnan and Railwis showed up here, three Rune warriors. They freed many of us and taught us how to fight. That's how we founded the Resistance. As rangers, we fought the slave drivers. Till the Rune warriors began fighting among themselves. The Resistance fell apart.
Would these people follow me because I'm a rune warrior?
No, not even Grim could convince them to fight. They'd only follow Dunham and Railwis.
So it's my task to take them back.
Yes, take Grim and Lena along with you and look for Dunnan and Railwis. Willett was a loyal follower of Dunnan.
Good, then I'll talk to Will.
Okej. Czyli ym, okazało się, że... Już wam mówię. Nie pamiętam kim to było. Nie, to. Bitwa o Miraftu. Porozmawiam z Willettem w obozie uchodźców. Grim zamierza zaatakować miasto Miraft z pomocą drugiej armii powstańców. Tak, będziemy musieli zaatakować jedno miasto. Yy, ale pierw, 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 pierw. Yy, musimy z nim porozmawiać.
I can speak to it. They honor
Tu jest niewolnik. Yy,
Einar told me you were a follower of Dunnan, and you know where I can find him.
tu chyba troll jest.
Yes, well, it was them. They warrior king.
Where can I find him?
Now, Dunnan was mad railway. Mad
That I will, as soon as you finally tell me where he went.
To the Storm Cleaver Hall. To the inner. That will you will Up there you find the portal that will take you to the Storm Cleaver But long dangerous through the swamp till you get there.
Okej, czyli mamy iść yy, na północ, później na zachód. Yy, weźmiemy naszego, pójdziemy do tego naszego kupca, kupca i sprzedamy coś. To mu sprzedamy, to mu sprzedamy, to mu sprzedamy, to, to mu nie sprzedamy, to mu, to mu sprzedamy, to mu sprzedamy, to mu sprzedamy, to mu sprzedamy, to, to i to i to. Po co mi to?
Speaking of the storm, you don't about.
To nie, to, to. Dobra, szesnaście srebra zrobiliśmy. Tutaj założymy sobie coś. To sobie założymy, to sobie założymy. Okej. Idziemy.
Przejdźmy jeszcze bagna. Mamy... Nie pamiętam. Chyba się skupiam. Tak, o, jest jasno. Piaskuni są dosyć niebezpieczni, bo oni biją z magii... Um, z magii, magii ziemi. A magia ziemi jest potężna, tylko strasznie dużo many, żera. Ajajaj. Ja nie mogę tego... O! Jest kolcarz. Kolcarz właśnie takie kolce daje. Dookoła przeciwników. Znaczy przeciwników, dyjam e, sprzymierzeńców. Tutaj mamy jeden obóz. Rozwalimy go, zanim pójdziemy dalej. I musimy dojść o tutaj. Tu jest portal do burz, gór burzli, burzowych. Burzliwych, burzowych. Yy, gdzie są te misie? Tam są, walczą z goblinem zabijaką. Ja w tym samym czasie tak pięknie tak zejdę. Rozwalimy im to. Ale pierw użyjemy tego i zrobimy to szybciej. Boom. Nie, to chyba nie działa. Dobra. To niech oni się pobiją. Z tymi śmiesznymi goblinami. No co problem, co, co mamy? Wejście magów. Tu wolną umiejętność magiczna. To jakiś shit jest. A tak czy siak weźmiemy. Troszkę wolno to rozwalamy. Ale jesteśmy na drugim poziomie. Więc... Dobra. szesnaście minut już nagrywamy. osiem, no troszkę więcej. Tu jeszcze kapscenki. Kapscenkę dwie. Plus jedno wciągnięcie w fabułę. I to jest, nie wiem, chwilę, dużo to zajęło troszkę. No ta kampania, jak mówiłem, jest trudniejsza od zwykłej. To jest jedno z, D, z D L C-ków, to jest dwóch D L C-ków, które są dostępne.
Fight, men!
Drugą, drugą, drugi D L C, czy ja zamierzam nagrać? Czy ja zamierzam nagrać? Eee, nie wiem, ja będę, ja będzie mi się chciało. Co my, kogo my tutaj mamy? O, mamy orki. Orki, orki. Ale tam nie idziemy, bo to jest, nie jest na po drodze chyba. Z czego się, niech się orientuję dobrze. To jest chyba na mnie po drodze. No tak, to nie jest, to nie jest, to nie jest po tej drodze. To nie jest tam, gdzie chcemy iść. Bo musimy się... Tutaj, żeby to przejść, musimy się przebić przez... Dyam. Przez, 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 przez obóz y, tych kote, kotów. Takich, co?
Fight, men!
Tych hej, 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 hej. Wiecie, o co mi chodzi, to, to co tam mówili, że oni tam poszli. Nie, nie pamiętam nazwy. Znaczy nie umiem wypowiedzieć. O Boże, for freedom.
Nabijcie ich. Bo nie chcę umrzeć w pierwszym odcinku. Taki słaby nie jestem.
For Awenir's honor!
Śmieszna, śmieszna leno, co za tylko magię. Co my tutaj mamy? Siarczy pysk. Siarczy pysk. To jest do... Chyba to jest o jakiejś misji. Dobra, to mogliśmy znaleźć, bo to jest to jest dwadzieścia miedzi. Są dwadzieścia srebra. Co my tutaj mamy? Mamy menhir. Chyba nie wiecie, co jest menhir. Menhir, jak umrzemy, to po prostu się tu wracamy do tego menhiru, który może być, który może być zaatakowany przez, a, przez przeciwników, którzy może zostać zaatakowany przez przeciwników. Podchodzimy do jego i klikamy po prostu aktywny menhir. I tu może, i możemy się teleportować. Po prostu klikamy na przykład zachodnie uchodźców, to wtedy się te, te, teleportujemy tutaj, do tego menhiru. Nie, ja tam nie chcę iść. Ja chcę iść tutaj. Dobra, wrócimy do pie... Znaczy raz, jak zwał, tak zwał. Dobra, mamy drugi poziom pełzaczy. Dobra, walimy sobie to. Nie chcemy się z nim męczyć. Tutaj mamy pełzające postrachy. Postrachy. A, dobra, do, dobrodziejstwo. Jednostka życzająca żar i maksymalnie dziesięć jednostek sojuszniczych zostanie uleczonych. No to, co mówiłem, to jest coś podobnego do tego, ty-, tylko że nie wzmacnia obrażeń, tylko wzmacnia bicz. Co? O, skąd on się tu wziął? Przecież go nie było. Goblin dupy. Umarł. Bo tylko jeden poskama z płomień, kogo my tu mamy? O, tutaj są te kithary. To są takie koty. O, tutaj macie. Co ma taką małą maczużkę. Chyba podobną, to jest ta sama chyba co nasza. Nie, mniejsza. Zdecydowanie mniejsza. To jest ich broń jednoręczna. Nasza broń to jest dwuręczna, tylko że tego nie widać. Dobra, bijcie jego misia. No, bohater tak dużo bije. Z, te, z tego śmiesznego tego. dwadzieścia minut, dwadzieścia parę minut nagrywam już. Teraz będziemy kończyć. Albo, albo skończy przed portalem już po prostu. Gdzie on jest? Tutaj, chodź. O, tam już widać ten obóz. To jest obóz Kitharów. Nie jesteśmy z... Nie jesteśmy po prostu, nie mamy takiego poziomu, żeby ich pokonać. Więc ominiemy po prostu ich obóz. To jest na inną misję. To jest chyba po tym jak skończymy, tam możemy pójść, jeśli dobrze orientuję. Po tym jak skończymy mm, góry bu burzowe. Tak, tak, jak skończymy góry bu tak, no. Jak skończymy bu góry burzowe, to będziemy, mo będziemy mieli taki poziom, żebyśmy mogli pokonać te Kithary, co są tutaj.
No bijcie, no pomocy, no. Ja nie dam rady harcownikom, dobra, tak. <laughs> Co za... Ym... Co powiedzieć, Lena jest i Grim to są też wojownicy runiczni, tylko że... No, też by, no.
There!
Tam, to portal do bólu, musimy tam dojechać.
Portal to Stormcleaver Rock. We've got to go through there.
Nowo. Portalem, nie wiem, fajnie, według mnie fajnie wyglądają. Eee, yy, yy, zabrakło, nie wiem co powiedzieć. Po prostu. Boom.
For Awenir's honor!
Nie, musi, musimy nie zapomnieć, żeby zaaktywować ten menhir, ale pierw sprawdzimy tę skrzyneczkę. Chodź mi się. Skrzyneczkę sprawdzimy. Dobra. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.